Witajcie w trzecim odcinku z serii testów restauracji, w którym przetestuję dla Was 5 najlepiej ocenianych pizzerii w Gdyni. Pamiętajcie, że to Wy decydujecie o treści kolejnych materiałów poprzez ankietę na moim Instagramie. A teraz przechodzimy do pierwszej restauracji o nazwie Czerwony Piec.
Zacznę lekko kontrowersyjnie, bo zacznę od pizzy hawajskiej, jeżeli tutaj jest, na pewno jest, tylko ona chyba inaczej się nazywa, bo się pospieszyłem. <laughs> Dużo ogólnie tutaj różnych pizz, z 17 pizz. Może po prostu od parmy zacznę, tak na spokojnie. Zaczynamy od parmy. Zamówiłem pizzę parmę, sos pomidorowy, mozzarella, <laughs> szynka parmeńska, rucola Gran Padano. Taka dosyć klasyczna, ale w sumie jak na początek niech będzie. Właśnie dajcie znać w komentarzach, czy jesteście team hawajska, czy nie hawajska, bo ja jestem hawajska. Bardzo lubię hawajską, ale tutaj nie było. Ładne lemoniadki tutaj są. Jedna z czerwonego pomarańczy, chyba gazowana jest, a druga jest kiwi i limonka. Smakujemy. Dobra, bardzo dobra.
Pycha.
Dobra, przyszła pizza. Wygląda ładnie, nie jest za dużo, ale to jest taka właśnie typowa włoska pizza z pieca opalanego drewnem, ale jest bardzo dużo w ogóle dodatków. Aż jestem trochę w szoku. Spada z niej wszystko, ale to tak to jest z tymi pizzkami włoskimi. Ojejku, ale gorąco. Ciasto jest bardzo gorące, jest dobre, nie jest za cienkie ani za grube. Nie łamie tak, jak się je wyciągnie, wiadomo. Dodatków jest dużo, więc troszeczkę ciężko to się je, ale są świeże, jest naprawdę wszystko dobre. No dobra jest ta pizza, ale w tym odcinku postanowiłem, że na sam koniec będę porównywał wszystkie pizze, żeby była dziś sprawiedliwie, więc na razie nie będę jej oceniał, ona mi bardzo smakuje. Ciasto jest naprawdę bardzo dobre, jest gorące, to jest dla mnie bardzo duży plus. Nie jest nigdzie przypieczone, naprawdę, na bardzo duży plus. Zjem sobie kawałeczek i będziemy pewnie śmigali do kolejnej, ale jest naprawdę, jest dużo dodatków, fajnie, fajnie. Jeżeli ktoś by chciał sobie przyjść na lunch, no to taka idealna. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, chyba 40 parę złotych, 46 zł, więc no, na taki lunch to w sam raz. Wcześniej zapłaciłem 80 zł, pizza kosztowała 46 zł i dwa razy lemoniadę po 16 i pudełeczko. Pizza ogólnie oceniam, że bardzo dobra, smakowała mi, zapakowaliśmy na więcej i ja szczerze mówiąc muszę się przyznać, że tu pizzerię znam i wielokrotnie tutaj byłem, ale ostatni raz jak tutaj byłem, to mi właśnie nie smakowała i byłem ciekawy właśnie jak będzie dzisiaj, a dzisiaj naprawdę wróciła do dawnych, dawnych po prostu smaków i jest wszystko ok, więc możemy lecieć dalej i zostawiam cake. Byliśmy w Czerwonym Piecu, pizzeria, która ma na Google o ponad 5400 opinii i ocenę 4,7, więc bardzo wysoko. Osobiście polecam, ale zobaczymy jak kolejne. Dzisiaj postaram się odwiedzić jeszcze 4 pizzerie, żebyście mieli porównanie, do której najlepiej warto iść w Gdyni pizzerii, więc oglądajcie dalej, oglądajcie do końca.
Teraz przenosimy się do pizzerii Francesco, która ma ponad 3000 opinii i 4,6 gwiazdki. Jesteście ciekawi, jak smakowała mi pizza w tej restauracji? Oglądajcie dalej.
Też nie ma tej hawajskiej. Mimo tego, że jest taki dosyć duży wybór, jeżeli chodzi o pizzę, bo mamy ponad 27 pizz, może nawet więcej, bo jeszcze są przekąski, więc naprawdę to menu jest rozbudowane. To ja wezmę coś bardziej basicowego, biorę po prostu capricciosę. Tutaj ona się troszeczkę inaczej nazywa, bo to jest prosciutto funagi.
Fundi.
Fundi. <laughs> Prosciutto fundi. Po prostu szynka i pieczarki, więc taka naprawdę basicowa, ale mam nadzieję, że będzie dobra. Więc czekamy i za chwilę dam wam opinię swoją. W ogóle tutaj ta pizza paruje. Dobrze się zapowiada. Pizza ładnie wygląda, jest gorąca, jest jeszcze chyba cieplejsza niż w poprzednim lokalu. Też widać, że jest właśnie opiekana chyba, tak jest opiekana, bo widać tutaj właśnie piec z drewienkiem, więc taka pizza jest najlepsza. Zobaczcie, jakie cieniutkie ciasto i o, jak ładnie się ten utrzymuje, więc jest naprawdę bardzo dobra. Jak samo ciasto smakuje. Tam chyba było bardziej takie pulchne to ciasto. Składniki czuć, że są świeże. Ciasto jest naprawdę bardzo dobre, jest gorąca.
No i fajna cena.
Właśnie tak, cena tutaj było 35 zł za taką pizzę. Ono się wydaje mi się, że jest nawet troszeczkę większa niż tamtej poprzedniej i cenowo jest też fajnie, bardzo dobra. Może nie jest taka jakaś wymyślna, ale każdy też ma inne smaki. Każdego dnia na przykład ja lubię czasami jakoś zjeść sobie ostrzejszą, jakąś inną, więc dlatego też zmieniam tutaj tę pizzę w każdym lokalach, ale to jest bardzo dobra tutaj i nie jest taka wymyślna, więc dla każdego coś dobrego. Szyneczka dobra, ciasto dobre, ser bardzo dobry. Tutaj w ogóle chyba taka mozzarella jest ta z wody, tak mi się wydaje przynajmniej. Bardzo dobra.
Kolejną pizzerią, do której właśnie idziemy, to Mąka i Kawa, której średnia ocena to 4,7 gwiazdki i prawie 2000 wystawionych opinii.
Teraz wziąłem troszeczkę inną pizzę, żeby też było takie większe rozmaicenie. Wziąłem pizzę sycyliana, która jest na grubym cieście, ciągnącym się serem i pepperoni, więc też taka bardziej tradycyjna, ale zobaczymy, jak to będzie to na grubym cieście. Tak pani polecała, więc zobaczymy, czy będzie dobra. Zobaczymy. Nie pamiętam dokładnie, ile ona kosztowała, ale chyba 36 zł, więc też jest jedna tutaj z tańszych pizzerii, bo na pewno jest taniej niż w Czerwonym Piecu. I zobaczymy też, jaka duża porcja będzie. Dobra, przyszła. W sumie aż taka gruba mocno nie jest, ale jest tłusta ta pizza dosyć. Dobra, próbujemy. Jest gorąca.
Gorąca.
Serio, po kilku odcinkach może się nauczę jeść. Przez to, że jest tu ten tłuszcz u góry, to ta pizza się robi jeszcze bardziej gorąca, bo tłuszcz troszeczkę bardziej no, zawsze parzy. Ale bym chciał zjeść, póki jest ciepła. Bym chciał tej kiełbaski zjeść. Inaczej ta pizza smakuje, jest ostra. Nie jest jakoś mocno ostra, więc jest spoko. Ser chyba to jest taki bardziej żółty niż jakaś mozzarella. Totalnie inny rodzaj pizzy, który dzisiaj jadłem. Czy gorszy? No nie wiem. A inny po prostu. Czy za takim przypadem? No, chyba jednak wolę takie bardziej włoskie pizze, ale naprawdę nie jest najgorsza. Jeżeli chodzi o składniki, no to kiełbasa jest dobra, ser jest żółty, więc jak to lubi. Ja chyba jednak jestem gdzieś bardziej za tymi włoskimi pizzami, ale jeżeli ktoś lubi takie pizze, no to zapraszam, zobaczcie, no wygląda to dosyć tłusto, <laughs> że tak to nazwę. Dobra, ja jem i widzimy się za chwilę w następnej pizzerii.
A następnym miejscem, które odwiedzimy, to pizzeria Pogórzanka, mająca niespełna 1000 opinii i aż 4,8 gwiazdki.
Moja ulubiona pizza to jest właśnie ta szarpana. Ona jest z jedną papryczką, ale nie jest zbyt ostra. Ma szarpaną karkówkę, a nie było widać, bo nie wiem, czy mówiłem właśnie szybciej. Ale jest szarpana karkówka, czerwona cebula, papryczki jalapeno, nie wiem, jak to się czyta, piklowana czerwona kapusta. I to jest moja ulubiona tutaj pizza i kosztuje 38 zł, czyli też nie jest droga tak naprawdę, jeżeli chodzi o dzisiejsze pizze, więc najdrożej nadal jest w Czerwonym Piecu.
No i mają hawajską w końcu.
Jest hawajska, tak. Będziemy musieli jeszcze odwiedzić jedną pizzerię. Na samym końcu zobaczycie, która to będzie pizzeria, najbardziej sławna w Gdyni, więc oglądajcie do końca, a ja czekam na panią, żeby zamówić właśnie tu pizzę i zaraz wam ocenię. No tutaj najładniej wygląda ta pizza. Nie dlatego, że gdzieś jest moim faworytem, ale ogólnie naprawdę najładniej wygląda. Te boczki nie są jakoś tak mocno przypieczone, ani nic. Ser też jest ładnie rozpuszczony. Nie powiedziałem właśnie, że jest ciepła i w ogóle jest taka najbardziej okrągła też. Pewnie jest w jakiejś formie tutaj robiona, ale najlepiej wygląda. Ale zobaczcie, jak ładne ciasto jest i wszystko naprawdę wygląda apetycznie, więc kosztujemy. Bardzo dobra, mięsko dobre, wszystko pyszne, no naprawdę. Trochę mocno aromatyczna ta kapusta, ale naprawdę jest bardzo dobra. Ma taki mój faworyt, nie? Gdzieś tak myślałem, że z tyłu głowy, ale chyba tak, no.
Ostra jest, czy nie? Ma jakieś papryczki tutaj, nie?
Ma papryczki, ale one są bardziej marynowane, więc nie są jakieś takie ostre. Jest też taki trochę inaczej, jest jakby trochę to ciasto jakby było inaczej robione niż w tych dwóch pierwszych, czyli w Francesco i w Czerwonym Piecu, ale jest bardzo dobra. To tak, pizza była dobra, ale no taki ostateczny werdykt, która była najlepsza, to jeszcze poczekacie chwilę. Było wszystko ok z nią. Ciasto troszeczkę inne, jak właśnie wspominałem. Pizza mi smakowała. Czy była dzisiaj najlepsza, to musicie zobaczyć na sam koniec. Musicie oglądać do końca, kiedy będę oceniał wszystkie pizze. Zrobię podsumowanie, ale uważam, że była dobra. Ale czy najlepsza? Sami zobaczycie.
Przechodzimy już do ostatniej pizzerii w tym materiale o nazwie Gdynianka, która ma również 4,8 gwiazdki, a liczba opinii to aż 2300.
Tutaj zamówiłem pizzę hawajską, w końcu dostałem pizzę hawajską, w sumie najtańsza była też przy okazji, ponieważ 24 zł kosztowała i jestem ciekawy. No kolejka w ogóle tutaj jest chyba największa w tych wszystkich pizzeriach, w których dzisiaj byliśmy, więc chyba jakoś będzie też dobra, więc czekam na pizzkę. Przyszła pizza, wziąłem dodatkowo z sosem, więc jest na bogato. No, rozmiar nie jest duży, ale jak za 24 zł to i tak niczym nie przeszkadza, więc jemy. Pierwsza dzisiaj hawajska, świeżo wyciągnięta z pieca. Ej, dobra jest, naprawdę jest dobra.
Ale ten sos jest w ogóle z zewnątrz, a nie pod spodem, nie?
No, bo pani się pytała właśnie, nie wiem, bo tutaj pod spodem chyba też jest troszeczkę, jest widać.
No jest też, no.
No, dobra jest ta pizza. Smakuje mi, jak byłem ostatnio tutaj, to tak troszeczkę sobie gorzej to wyobrażałem, szczerze mówiąc. A przyszedłem tutaj po prostu tak bardziej z sentymentu, ale no spoko jest pizza, no wiadomo, to nie jest włoska pizza, ale jest naprawdę bardzo dobra. Spoko, no, dobra.
A teraz nadszedł czas na podsumowanie wszystkich dzisiejszych pizzerii, które odwiedziłem.
Już jesteśmy po wszystkich restauracjach. Wszystkie już pizzerie zostały odwiedzone, które były na dzisiaj zaplanowane. I jeżeli chcecie, żeby było ich więcej, to musicie zostawiać lajki i komentarze. To mnie zachęci do nagrania drugiej części najlepszych pizzerii w Gdyni. Podsumowując dzisiejszy odcinek, odwiedziliśmy 5 pizzerii. Standardowo zaczniemy od końca. Na ostatnim miejscu jest pizzeria Gdynianka. Mimo tego, że jest najtańsza, jest najdłużej, jest największą jakąś tradycją, było najwięcej ludzi. W mojej opinii ona jest na ostatnim miejscu, ponieważ bym na końcu tam przyszedł. Mimo tego, że było właśnie najtaniej, ponieważ pizza kosztowała 24 zł i szczerze mówiąc, jakbym ją zjadł całą, to bym się z nią zapchał i bym był najedzony, szczerze mówiąc, ale no tanie składniki, bym już wolał dołożyć te kilka parę złotych i zjeść sobie coś lepszego ze świeższymi składnikami i może nie na żółtym serze, tylko właśnie na mozzarelli, żeby było. Jeżeli ktoś lubi taki styl pizzy, to naprawdę polecam, bo jak sami widzieliście, było bardzo dużo ludzi, więc ludziom to smakuje i naprawdę jest to mimo wszystko gdzieś tam dobra pizzeria. Przedostatnim miejscu, co dla mnie jest takim, że tak powiem szczerze, lekkim zaskoczeniem, że tak nisko uplasuje się ta pizzeria, ponieważ mimo wszystko, że taka ocena teraz wyszła, to lubię tą pizzerię, ale jak wychodzi na to, że są lepsze u nas w Gdyni i jest to pizzeria Pogórzanka i pizza tam kosztowała 37 zł i tak jak sobie przemyślałem, zjadłem i tak podsumowałem, to właśnie to ciasto jest takie bardziej takie jakby a la kukurydziane, jest takie bardziej specyficzne, że jest inaczej, może nie znam się aż tak na tym, ale jest po prostu inny rodzaj tego ciasta. I tak naprawdę ta pizza smakuje dobrze, jak jest ciepła. Jak już jest chłodna, to chyba już ona aż taka dobra nie jest. I dlatego ona wylądowała na czwartym miejscu, bo w tych wszystkich pięciu pizzach, które dzisiaj jadłem, no to były lepsze. Też była właśnie gorsza ta Gdynianka, ale no Pogórzanka jest gdzieś tam na ostatnim miejscu, ale przedostatnim miejscu, ale to nie oznacza, że jest najgorsza w dzisiejszym zestawieniu. Tak właśnie wyszło, że jest na czwartym miejscu. Na trzecim miejscu, czyli już na podium, jest pizza z kawa i mąka, która kosztowała 36 zł. I jak tutaj z moją pani operator <laughs> stwierdziliśmy, to jest idealna pizza na kaca. Ona jest na grubszym cieście, które ciasto jest właśnie bardzo dobre, w sensie jest dobre, jest lepsze nawet tak naprawdę niż z Pizza Hut, mimo tego, że jest właśnie takie grubsze i jakby ostygła, to dalej ona będzie dobra, że będzie fajnie właśnie tak smakowała, jak robicie jakieś imprezy czy cokolwiek i dlatego ona jest właśnie na trzecim miejscu, ponieważ no, nie była zbyt ostra, była dobra po prostu, te brzegi były fajne i naprawdę ona jest bardzo zjadliwa, jest trzecie miejsce jest zupełnie zasłużone. Na drugim miejscu jest Czerwony Piec, mimo tego, że to jest gdzieś tam najczęściej odwiedzana pizzeria w sumie gdzieś tak mi się wydaje, że w Gdyni, oprócz może Gdynianki, jak dzisiaj było widać, to największa cena była, ponieważ było tam 46-47 zł kosztowała pizza, więc była najdroższa. Ciasto było troszeczkę takie bardziej przypieczone i było troszeczkę inny rodzaj niż właśnie w pizzerii Francesco. Dużo było bardzo tych składników, więc teoretycznie by było spoko, jeżeli chodzi o ktoś by chciał się najeść, ale jeżeli chodzi o mnie, no to ja jednak wolę tak, jak jest tak zrównoważone to. I z tego właśnie wychodzi, że na pierwszym miejscu jest pizza Francesco, gdzie smakowało mi najlepiej właśnie ciasto, było czuć, że jest świeża mozzarella, że jest Świeża szynka i naprawdę najlepiej to smakowało, a tym bardziej, że ten placek od pizzy był większy niż w Czerwonym Piecu i do tego kosztowało mniej, bo kosztowało 35 zł. Więc pizza Francesco jest w mojej opinii najlepszą pizzą w Gdyni na ten moment. Więc zapraszam Was do tych pizzerii i dajcie znać w komentarzach i opiniach właśnie, co Wy uważacie, czy zgadzacie się z moją opinią i zapraszam do kolejnego odcinka.